Cześć, witam. To kolejny album. Monst Zombie Pig, Zane.
A po co Zane?
Wszystkie postacie się pojawiają. To też należy do postaci. Kosz teleportacyjny. Nagrobek chodzą Black, Black Bomb. Nagrobek lub, ty, lub rura. Ru, ruchomy kolec. Świnia manipulator. Spring car lub lub car boom lub black boom lub kaboom. Zane i zombie pig. Cześć, żegnam się. Co? Już nagrałem.
Czekaj, wciśnij kwadracik, żeby ci się to zapisało.